Zdawać by się mogło, że zarówno filmy, jak i spektakle teatralne, których akcja osadzona jest w czasie wojny, nie mogą nas już zaskoczyć. Chyba że wojna jest tylko pretekstem, tłem do ukazania problemu. Tak właśnie funkcjonuje Baden Baden Piotra Rowickiego w reżyserii Aldony Figury.
To była moja wojna. Nie mogłam zrzucać bomb, przynajmniej plułam.
Jest to Polka, która została wysłana na roboty przymusowe jako młoda dziewczyna i jest w tym domu na Pomorzu Niemieckim. Jest służącą, jest gwałcona przez es esmana i jest bardzo gdzieś taka zaradna i próbuje się odnaleźć w tym świecie i tak naprawdę cieszy się, że wojna się kończy i że Ruscy przyjdą i że z ruskimi przyjdą Polacy.
Frau Edith, co to za osoba?
Jest z takiej no, bogatej, mieszczańskiej niemieckiej rodziny z tradycjami. Dama, niemiecka dama, dla której bardzo ważne są takie właśnie rytuały typu, że nawet jeśli nie ma jedzenia, to trzeba całą, cały rytuał jedzenia kolacji odbyć.
Ada w tym sensie jest wyjątkowa, bo ona właśnie jest inna. Ona też mówi innym językiem, bo ona się tego niemieckiego nauczyła właśnie w tym domu. No i jest tak naprawdę dziewczyną, która ma strasznie tragiczną historię, a w sumie napisana jest bardzo z, tak z poczuciem humoru i, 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 i z takim um, ogniem, bym powiedziała.
Radziecki żołnierz to jest taka postać, która ma być takim rodzajem zmiany myślenia, znaczy no tak jakby ukłonem dla jakiejś pewnie, pewnie jakiegoś promila, nawet nie wiem czy promila intelektualistów rosyjskich, którzy nie godzili się na to, jak ta wojna wygląda. Że, że ten Sasza po prostu przed wojną studiował w Niemczech i, i ta cywilizacja okazuje się um, dla niego pewnego rodzaju wybawieniem od tej swołoczy. Cały ten świat, cały ten świat domu niemieckiego oczekuje przyjścia bandy radzieckich żołnierzy, którzy idą falą, gwałcą, kradną wszystko. A tu wchodzi ktoś, kto jest uciekinierem z tego świata. I w tym, w tym domu jakby żegna się ze swoją rzeczywistością, ze swoim życiem, ze swoją miłością.